Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Jana. Po wieczerzy Jezus wyszedł z uczniami swoimi za potok Cedron, gdzie był ogród, do którego wszedł on i uczniowie Jego. Także i Judasz, który go wydał, znał to miejsce, bo Jezus i uczniowie Jego często się tam gromadzili. Judasz, otrzymawszy kohortę oraz strażników od arcykapłanów i faryzeuszów, przybył tam z latarniami, pochodniami i bronią. A Jezus, wiedząc o wszystkim, co na Niego przyjść miało, wyszedł naprzeciw i rzekł do nich:
Kogo szukacie?
Odpowiedzieli mu:
Jezusa z Nazaretu.
Rzekł do nich Jezus.
Ja jestem.
Również Judasz, który go zdradził, stał między nimi. Skoro więc rzekł do nich: Ja jestem, cofnęli się i upadli na ziemię. Powtórnie ich zapytał.
Kogo szukacie?
Oni zaś powiedzieli:
Jezusa z Nazaretu.
Jezus odrzekł:
Powiedziałem wam, że ja jestem. Jeżeli więc mnie szukacie, pozwólcie tym odejść.
Stało się tak, aby się wypełniło słowo, które wypowiedział: Nie utraciłem żadnego z tych, których mi dałeś. Wówczas Szymon Piotr, mając miecz przy sobie, dobył go, uderzył sługę arcykapłana i odciął mu prawe ucho. A słudze było na imię Malchos. Na to rzekł Jezus do Piotra:
Schowaj miecz do pochwy. Czyż nie mam pić kielicha, który mi podał Ojciec?
Wówczas kohorta oraz trybun razem ze strażnikami żydowskimi pojmali Jezusa. Związali go i zaprowadzili najpierw do Annasza. Był on bowiem teściem Kajfasza, który owego roku pełnił urząd arcykapłański. Właśnie Kajfasz Żydom poradził, że warto, aby jeden człowiek zginął za naród. A szedł za Jezusem Szymon Piotr razem z innym uczniem. Uczeń ten był znany arcykapłanowi i dlatego wszedł za Jezusem na dziedziniec arcykapłana, podczas gdy Piotr zatrzymał się przed bramą na zewnątrz. Wszedł więc ów drugi uczeń, znany arcykapłanowi, pomówił z odźwierną i wprowadził Piotra do środka. A służąca odźwierna rzekła do Piotra.
Czy może i ty jesteś jednym spośród uczniów tego człowieka?
On odpowiedział.
Nie jestem.
A ponieważ było zimno, strażnicy i słudzy, rozpaliwszy ognisko, stali przy nim i grzali się. Wśród nich stał także Piotr i grzał się. Arcykapłan więc zapytał Jezusa o jego uczniów i o naukę jego. Odpowiedział mu Jezus.
Ja przemawiałem jawnie przed światem. Uczyłem zawsze w synagodze i w świątyni, gdzie się gromadzą wszyscy Żydzi. Potajemnie zaś nie uczyłem niczego. Dlaczego mnie pytasz? Zapytaj tych, którzy słyszeli, co im mówiłem. Oto oni wiedzą, co powiedziałem.
Gdy to powiedział, jeden ze sług obok stojących spoliczkował Jezusa, mówiąc:
Tak odpowiadasz arcykapłanowi.
Odrzekł mu Jezus:
Jeżeli źle powiedziałem, udowodnij, co było złego. A jeżeli dobrze, to dlaczego mnie bijesz?
Następnie Annasz wysłał go związanego do arcykapłana Kajfasza, a Szymon Piotr stał i grzał się. Powiedzieli wówczas do niego.
Czy i ty nie jesteś jednym z jego uczniów?
On zaprzeczył, mówiąc:
Nie jestem.
Rzekł jeden ze sług arcykapłana, krewny tego, któremu Piotr odciął ucho.
Czyż nie ciebie widziałem razem z nim w ogrodzie?
Piotr znowu zaprzeczył i natychmiast kogut zapiał. Od Kajfasza zaprowadzili Jezusa do pretorium, a było to wczesnym rankiem. Oni sami jednak nie weszli do pretorium, aby się nie skalać, lecz aby móc spożywać Paschę. Dlatego Piłat wyszedł do nich na zewnątrz i zapytał.
Jaką skargę wnosicie przeciwko temu człowiekowi?
W odpowiedzi rzekli do niego.
Gdyby to nie był złoczyńca, nie wydalibyśmy go tobie.
Piłat więc rzekł do nich.
Weźcie go wy i osądźcie według swojego prawa.
Odpowiedzieli mu Żydzi.
Nam nie wolno nikogo zabić.
Tak miało się spełnić słowo Jezusa, który zapowiedział, jaką śmiercią miał umrzeć. Wtedy powtórnie wszedł Piłat do pretorium, a przywoławszy Jezusa, rzekł do niego.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Jezus odpowiedział.
Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie?
Piłat odparł.
Czy ja jestem Żydem? Naród twój arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił?
Odpowiedział Jezus.
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Ale teraz królestwo moje nie jest stąd.
Piłat zatem powiedział do niego.
A więc jesteś królem?
Odpowiedział Jezus.
Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu.
Rzekł do niego Piłat.
Cóż to jest prawda?
To powiedziawszy, wyszedł powtórnie do Żydów i rzekł do nich.
Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jest zaś u was zwyczaj, że na Paschę uwalniam wam jednego więźnia. Czy zatem chcecie, abym wam uwolnił króla żydowskiego?
Oni zaś powtórnie zawołali.
Nie tego, lecz Barabasza.
A Barabasz był zbrodniarzem. Wówczas Piłat wziął Jezusa i kazał go ubiczować. A żołnierze, uplótłszy koronę z cierni, włożyli mu ją na głowę i okryli go płaszczem purpurowym. Potem podchodzili do niego i mówili.
Witaj, królu żydowski.
I policzkowali go.
A Piłat ponownie wyszedł na zewnątrz i przemówił do nich.
Oto wyprowadzam go do was na zewnątrz, abyście poznali, że ja nie znajduję w nim żadnej winy.
Jezus zaś wyszedł na zewnątrz w koronie cierniowej i płaszczu purpurowym. Piłat rzekł do nich.
Oto człowiek.
Gdy go ujrzeli arcykapłani i słudzy, zawołali.
Ukrzyżuj, ukrzyżuj.
Rzekł do nich Piłat.
Weźcie go i sami ukrzyżujcie, ja bowiem nie znajduję w nim winy.
Odpowiedzieli mu Żydzi.
My mamy prawo, a według prawa powinien on umrzeć, bo sam siebie uczynił Synem Bożym.
Gdy Piłat usłyszał te słowa, uląkł się jeszcze bardziej. Wszedł znów do pretorium i zapytał Jezusa.
Skądże ty jesteś?
Jezus jednak nie dał mu odpowiedzi. Rzekł więc Piłat do niego.
Nie chcesz mówić ze mną? Czy nie wiesz, że mam władzę ciebie uwolnić i mam władzę ciebie ukrzyżować?
Odpowiedział Jezus.
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie wydał Tobie.
I odtąd Piłat usiłował go uwolnić. Żydzi jednak zawołali.
Jeżeli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara. Każdy, kto się czyni królem, sprzeciwia się Cezarowi.
Gdy więc Piłat usłyszał te słowa, wyprowadził Jezusa na zewnątrz i zasiadł na trybunale, na miejscu zwanym Litostrotos, po hebrajsku Gabbata.
Był to dzień przygotowania Paschy, około godziny 6. I rzekł do Żydów.
Oto król wasz.
A oni krzyczeli:
Precz, precz, ukrzyżuj go.
Piłat rzekł do nich.
Czyż króla waszego mam ukrzyżować?
Odpowiedzieli arcykapłani.
Poza Cezarem nie mamy króla.
Wtedy wydał im Jezusa, aby go ukrzyżowano. Zabrali zatem Jezusa, a on sam, dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. Tam go ukrzyżowano, a z nim dwóch innych, z jednej i drugiej strony, pośrodku zaś Jezusa. Wypisał też Piłat tytuł winy i kazał go umieścić na krzyżu. A było napisane: Jezus Nazarejczyk, król żydowski. Ten napis czytało wielu Żydów, ponieważ miejsce, gdzie ukrzyżowano Jezusa, było blisko miasta. A było napisane w języku hebrajskim, łacińskim i greckim. Arcykapłani żydowscy mówili do Piłata.
Nie pisz król żydowski, ależ on powiedział, jestem królem żydowskim.
I odparł Piłat.
Com napisał, napisałem.
Żołnierze zaś, gdy ukrzyżowali Jezusa, wzięli jego szaty i podzielili na 4 części, dla każdego żołnierza po części. Wzięli także tunikę. Tunika zaś nie była szyta, ale cała tkana od góry do dołu. Mówili więc między sobą.
Nie rozdzierajmy jej, ale rzućmy o nią losy, do kogo ma należeć.
Tak miały się wypełnić słowa Pisma. Podzielili między siebie moje szaty, a los rzucili o moją suknię.
To właśnie uczynili żołnierze. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki swojej:
Niewiasto, oto syn Twój.
Następnie rzekł do ucznia:
Oto matka Twoja.
I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Potem Jezus, świadom, że już wszystko się wykonało, aby się wypełniło pismo, rzekł:
Pragnę.
Stało tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę pełną octu i do ust mu podano. A Jezus, gdy skosztował octu, powiedział:
Wykonało się.
I skłoniwszy głowę, wyzionął ducha. Był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostały w szabat na krzyżu. Ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem. Żydzi prosili Piłata, aby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani.
Lecz kiedy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo: kości jego nie będą łamane. I znów na innym miejscu mówi pismo: będą patrzeć na tego, którego przebodli. Potem Józef z Arymatei, który był uczniem Jezusa, lecz ukrytym z obawy przed Żydami, prosił Piłata, aby mógł zabrać ciało Jezusa. A Piłat zezwolił. Poszedł więc i zabrał jego ciało. Przybył również i Nikodem, ten, który po raz pierwszy przyszedł do Jezusa w nocy i przyniósł około 100 funtów mieszaniny mirry i aloesu. Zabrali więc ciało Jezusa i obwiązali je w płótna razem z wonnościami, stosownie do żydowskiego sposobu grzebania. A na miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, w ogrodzie zaś nowy grób, w którym jeszcze nie złożono nikogo. Tamto więc ze względu na żydowski dzień przygotowania, bo grób znajdował się w pobliżu, złożono Jezusa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.